Czy pamiętacie mnie? Nazywam się Greta. Usłyszałam ostatnio przypowieść o empatii i zaczęłam zastanawiać się, jak empatia może przydać się w zarządzaniu. Przypowieść brzmi następująco. Człowiek leży przy drodze, przygnieciony przez głaz. Współczująca osoba mija tego człowieka i odczuwa jego cierpienie, tak, że jest wstrząśnięta i przez to nie umie znaleźć sposobu, w jaki mogłaby pomóc. Gdy człowieka tego mija osoba empatyczna, rozumie jego ból i to skłania ją do udzielenia pomocy, ale jednocześnie może się skupić i stworzyć plan, który pozwoli zdjąć głaz z człowieka. Dzięki tej opowieści zrozumiałam coś bardzo ważnego. Czym innym jest współczucie, a czym innym empatia. Współczucie to możliwość wyczuwania i odczuwania cudzych stanów emocjonalnych jak własnych. Empatia zaś to zrozumienie dla czyjegoś stanu, ale bez zaangażowania emocjonalnego. To ważne, aby iść przez świat jako osoba empatyczna, zdolna do konfrontacji z trudnymi sytuacjami, ale bez przytłoczenia nimi. Więc lepiej jest być liderem empatycznym niż współczującym. Jako menadżer nieustannie spotykam się z sytuacjami bardzo obciążającymi emocjonalnie. Jako lider współczujący będę rezonowała emocjami drugiej osoby, a to znacznie utrudni rozwiązanie jej problemu. A, Greta, boję się. Wiesz, ja też się boję. Jako menadżer empatyczny będę rozumiała kontekst sytuacji, ale nadal będę patrzeć na świat swoimi oczami i pozostanę skupiona na byciu pomocną. Aha, Greta, boję się. Rozumiem. Opowiedz o tym, zastanowimy się i wspólnie znajdziemy rozwiązanie. I nie chodzi tu o emocje lub ich brak, tylko o podejście do trudnych sytuacji. Ale przecież nie zawsze jestem empatyczna. Dlaczego? I dlaczego czasem unikam współczucia? Kiedy odczuwane emocje są stresujące lub bolesne, empatia jest również bolesna i wymagająca. Na przykład, zamiast pomagać ludziom bezdomnym, wyrażając w ten sposób współczucie wobec nich, łatwiej mi po prostu starać się o nich nie myśleć. I tak robi dużo ludzi. To mechanizm obronny, wyparcie. Łatwo go zastosować w relacji z obcymi. Nie ponoszą tego żadnych konsekwencji. Ale w relacji z pracownikami, co się dzieje, jeśli nie zauważam? Wypieram. Co, jeśli nie jestem empatyczna?
Od razu przypomniała mi się też poranna rozmowa z pracownikiem. Wyjdź stąd. Twoja prezentacja jest do niczego. Uruchomiła ona we mnie niemiłe uczucie braku szacunku dla samej siebie, któremu towarzyszyło poczucie napięcia i żalu, a wynikało ono z empatii wobec osoby, której było przykro. No i świadomość, że to ja jestem tego przyczyną. Aby uniknąć poczucia winy, staram się nie wyrządzać szkody innym, a jeśli już to zrobiłam, mogę zaoferować zadośćuczynienie, w nadziei, że naprawię uczynioną szkodę, a przez to osłabi się moje poczucie winy. Przepraszam, że na siebie krzyczałam. Może pójdziemy na lunch i potem wszystko spokojnie omówimy? Ostatnio mój przyjaciel zapytał mnie: Greta, czy empatia jest ci potrzebna w zarządzaniu? Przecież w sytuacjach kryzysu gospodarczego lub poważnych problemów w firmie jako menedżer musisz działać nawet gwałtownie, podejmować trudne i niepopularne wśród pracowników decyzje. A więc nie możesz być wtedy zbyt uczuciowa. Odpowiedziałam mu: Wiesz, Alfred, właściwie to rozróżniam w pracy dwa rodzaje empatii. Empatię przekonań i odpowiedzialności. Pierwsza umożliwia mi rozumienie drugiej osoby i nawiązanie z nią głębokich więzi. Tego przecież oczekuje od nas pracownik, że będziemy dzielić ich radości i smutki. Ale jako menadżer muszę często myśleć, co jest dobre dla firmy jako całości, a nie tylko co zaspokaja emocjonalne potrzeby podwładnych. W takich sytuacjach kieruję się empatią odpowiedzialności. Trzymam na wodzy moje emocje, tylko w tym celu, aby przez nadmierne zaangażowanie w życie swoich pracowników nie zaprzepaścić interesów całej firmy, w której zarządzam. A, rozumiem. A więc empatia jest potrzebna w zarządzaniu, ponieważ umożliwia głęboki kontakt między tobą a podwładnymi. Ale nadmierna może niszczyć skuteczność zarządzania firmą, ponieważ wówczas jako kierownik bardziej kierujesz się interesami poszczególnych pracowników niż interesami firmy jako całości. Tak, to właśnie zasada złotego środka. A kiedy nie wiem, jak postąpić, nie mam rozwiązania, to myślę, jak chciałabym, aby zachowano się wobec mnie w analogicznej sytuacji. To właśnie jest empatia. To na pewno nie jest łatwe. Tak, ale przecież nikt nigdy nie mówi, że zarządzanie zespołem należy do łatwych wyzwań.